Dobry wieczór Państwu, z tej strony Wiesław. Przepraszam za okulary, ale dzisiaj Światowy Dzień Listonosza, także pozwoliłem sobie takie ten. Coś Państwu chciałem powiedzieć. Chciałem przestrzec, no przestrzec, no każdy zrobi jak uważa. Myśmy dostali telefon, myśmy już tam parę razy też dzwonili, prawda, do nas, do Państwa również, no takie pokazy różne, prawda, kulinarne, nie? Że y, można tam coś na takim pokazie za darmo, za darmo otrzymać. Zgadza się? Zgadza się. No myśmy tam też już byli parę razy na różnych pokazach w tawernie i tam były kołdry, takie do masażu, takie bajerki. No i zawsze zapewniali, że to jest za darmo, to wszystko, nie trzeba nic płacić. No i teraz taki telefon również z kolejnej firmy żeśmy dostali na dzisiaj na osiemnastą. Tylko jeszcze a propos, jak tam kiedyś byłem w tawernie, zaraz skończę dalej to, co chciałem powiedzieć. No to powiedziałem, że jeżeli jestem listonoszem, nie wiem co Państwo za ciemnotę ludziom wciskacie, tylko żal, prawda, tych starych, starych osób, którzy do takie pokazy chodzą i kupują, bo przykładowo były tam kiedyś takie garnki z Ceptera, niby z Ceptera, no i tam była kwota chyba, nie wiem, taki zestaw, po ile były te garki z Ceptera?
Dwa i pół tysiąca.
E, dwa i coś, e, dwa i pół, dwa i pół tysiąca, coś tam, a tam niby było tam coś e, za dziesięć czy za ile, no takie różne, różne, bo można było sobie wybrać, a w internecie takie same były, no mówię dwa i pół, dwa tysiące. No i takich ludzi właśnie tam się dużo nazbierało. No i wszystkie dowody tego, zaraz emeryci tam brali, prawda, w kąt, podpisywali umowy tego, także nic nie było za darmo. I yy, chciałem teraz dokończyć tamten wątek. Dzwoni, tylko nie dzwonią, nie dzwonią do mnie, bo ja wam zaraz tam swoje coś, prawda, powiedział na ten temat odnośnie tych pokazów. Tylko dzwonili te, te moje drugie połówki z żony, że na dzisiaj na spotkanie tam na Kościuszki, prawda, e, mówiła, że nie trzeba pieniążków, nie, nie, wszystko będzie za darmo i chodziło, że każdy, kto, kto dostał zaproszenie na taki pokaz w tym dworku na Kościuszki, otrzyma e, materac, materac e, taki do masażu, do masażu materac. Także bez żadnych pieniążków, bez żadnych tam, prawda, takich różnych pisemnych tych. Także proszę przyjść i do taki materac się otrzyma. Ja byłem temu przeciwny, bo mówiłem, jak to w ogóle wygląda, prawda, że to jest wszystko pic na wodę, bo nic nie ma za darmo. No ale chodziło o to, żeby się chociaż może przejść, przewietrzyć, prawda.
I żeśmy tam poszli na osiemnastą, wszystko elegancko. No i były tam takie panie, panowie, właśnie w koszuli, wszystko, a państwa na pokaz, tak, na pokaz. No i tam tylko spisali, spisali numer dowodu, prawda? <laughs> Nie dowodu, przepraszam, dowodu bym nie dał, tylko telefon kontaktowy i adres. Nie, tak, adres. E, no i tylko mówię, bo dowodu wiadomo, to się nie podaje. No i wtedy się pytali, prawda, na tym pokazie. Tam wszystko było przygotowane, prawda, ekran taki good był, tam na pewno były jakieś kompozycje pokazywane, materiały takie różne. No i się pyta, czy pan już tam kiedyś na takim pokazie był, uczestniczył. Ja mówię, tak, proszę pana. Proszę pana, bo to są wszystko bajery, bajery, rowery, bo nic nie ma za darmo, proszę pana. Ale tak samej ciekawości, żeśmy przyszedł tutaj zobaczyć, bo mówili, że nie trzeba nic kupować. On taki był, on był taki, taki, taki przejęty. No i nam kazał iść na takie inne pomieszczenie, nie na tą główną salę, tylko na inne pomieszczenie, tam koło takiego barku. I tam dostaliśmy taki bon podarunkowy, prawda? No i tam mieliśmy czekać. Tylko mówię, pytałem się, <laughs> dlaczego tamci wszyscy przychodzą na tą drugą salę, to wszyscy siadają, a to byli przeważnie, prawda, emeryci, a myśmy tam, taka jeszcze taka pani doszła z córką i również tam czekała właśnie koło tego barku, że tam taki pan podejdzie i zaraz wszystko się załatwi. Także mówię, mów, sami starsi emeryci. A, a ja mówiłem, że, że to jest wiadomo, uczestniczyłem w takich różnych y, pokazach, prawda, i to są bajerki, rowerki. No i dobra, myśmy tam siedzieli i ja się pytałem tamtej tej pani, taka fajna, miła była. Kawy nie chciałem, chciała postawić się, ja dziękuję bardzo. No, e, e, no teraz, teraz to mnie zmyliło. No i e, mówiła, że taki pan do państwa podejdzie, prawda, no i tam po jakiejś, a, pięć po szóstej przyszedł taki pan, no, no i tą panią z tą córką tam zawołał, tylko do innego pomieszczenia przy wyjściu. No ja myślałem, że tam jest jakiś inny jeszcze pokój, że tam będą te materace darmowe, prawda, jeżeli dzwonią, że darmowy materac taki do masażu się dostanie, to te. No i że się tam przyszli i tam było takich trzech. No i wyciąga reklamówkę I widzicie Państwo, to jest materac. O, o, nie wiem, czy to na pindle, czy na co, o, na twarz, czy tam, o. I dostał, dostaliśmy właśnie taki materac do masażu. Nie wiem, czy to jest materac. Do czego to służy? Do golenia to, to nie jest. I wyjął takie coś z reklamówki na boku. Tam, gdzie byli, prawda, emeryci. Drzwi zamknął. A tą właśnie tą, tą panią z tą córką też tam poprosił. I taki właśnie ten gwarantowany materac do masażu nam wręczył i powiedział: dziękujemy bardzo, jesteście Państwo wolni i tu już jest wszystko. I co Państwo na to? I się pytam, czy to jest materac? No mówię, na takim, w tym pomieszczeniu osobnym wzięli na bok, bo jak człowiek powiedział o co jak, co jest grane, to to co myśleli, o, w tym nie ma co, no to wzięli na bok, a tych starych tam zamknęli, nie wpuszczali już i tam mieli, widziałem, mieli powłączane takie różne tam, nie wiem, co to były odkurzacze czy coś do kupienia. No, a tych, co na tym się znają, wzięli na bok i z reklamówki dali właśnie taki materac darmowy w prezencie i podziękowali i powiedzieli dobranoc. Także Państwo uważajcie, a szczególnie starsi, starsi ludzie, uważajcie na siebie i nie dawajcie się zrobić w bambuka. W bambuko, przepraszam. No, no. I teraz zaraz idę, się położę to, ten tutaj materac do masażu i będę się tym materacem maserował. O. No. Także to jest przestroga dla wszystkich tych Państwa, którzy na takie pokazy pójdą. Tylko mówicie, nic nie kupujcie, nie podawajcie ani peselów, konkretnie nic, bo to jest wszystko, prawda, oszustwo, nakręcanie ludzi, wyciąganie pieniędzy, a szczególnie chodzi o starszych ludzi. A takich na tych pokazach ja już byłem też parę razy i naprawdę aż żal się ściskało, jak ci starzy ludzie podpisywali umowy, czy na gardki, czy na różne tam cuda, a prawda, a, a w sklepach w internecie to była kwota trzy, cztery, trzy czwarte razy mniejsza niż to, co oni tam pokazywali. Także życzę Państwu spokojnej nocy, a ja się idę zaraz tutaj relaksować tym materacem. O, dobranoc.